Zapraszam Cię, byśmy wspólnie razem stanęli w prawdzie o sobie, a w tym, jak wierzę, będzie nam pomocne dzisiejsze Boże Słowo, dzisiejsza Ewangelia. To 18 rozdział Ewangelii według świętego Łukasza, wersety od 9 do 14. I Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Na sam początek postawmy sobie pewne założenie, że jako ludzie wiary jesteśmy odpowiedzialni za swoją i innych wartość, za takie spojrzenie na życie, byśmy widzieli wartość w życiu własnym i potrafili tą wartość rodzić w życiu drugiego. A więc jako chrześcijanin, będąc w relacji z Bogiem, odkrywam swoją wartość. Coraz bardziej, głębiej, bardziej świadomie przeżywam swoje życie jako wartościowe. Dlatego chcę robić rzeczy wartościowe. Chcę dokonywać rzeczy wartościowych. I dalej pragnę rodzić, budzić, budować wartość w drugim człowieku. Jestem głęboko przekonany, że to jest właśnie jakby taka chrześcijańska perspektywa. Tak to powinno po Bożemu wyglądać. A jak to często u nas wygląda?
Myślę, że w każdym z nas gdzieś czasami drzemie taki mały faryzeusz. Kiedy? Wtedy, kiedy zaczynam się wywyższać. Zaczynam myśleć o sobie, że jestem ponad innymi. Jeżeli taka myśl się rodzi, to mogę mieć pewność, że to na pewno nie jest z Bożego Ducha, że Pan Bóg w ten sposób nie chce budować w nas wartości. Jakby w tym porównaniu, zobacz, że jesteś lepszy od innych. Możemy mieć pewność, że ta logika to nie jest Boża logika, że to na pewno nie jest z Bożego Ducha, z Bożego działania, tego typu myśli, które na pozór próbują budować w nas wartość przez zestawienie, porównanie z bliźnim. Co innego pomyśleć, kiedy coś nam się uda, coś nam wyjdzie, coś zrobimy. Pomyśleć, ale super mi się to udało. Może nawet więcej. Wow, ale jestem dobry, że mi to wyszło, że pokonałem jakąś swoją słabość. I jak najbardziej mamy umieć tak o sobie myśleć. Jakby pokusa, by w ten sposób nie myśleć o sobie, to jest jakaś zupełnie fałszywa, nieboża pokora. Ale to przekroczenie granicy następuje wtedy, kiedy zaczynam porównywać do innych. Bo wtedy dobro przeze mnie dokonywane będzie mnie wynosiło ponad innych i nie będzie mnie budowało i uświęcało. Zauważmy też często, że kiedy robimy coś dobrego, coś nam wychodzi, to zamiast cieszyć się tym dobrem, to od razu znajdujemy wokół nas innych, którzy, nie wiem, robią mniej, którzy są gorsi. I od razu ich zestawiamy z sobą. Jakby nie potrafimy tak po prostu, autentycznie, bez porównywania, bez tego gorszy, lepszy, mniej, więcej. Po prostu cieszyć się tym dobrem, które jest moim udziałem, które udało mi się nim wypracować, które jakieś moje małe zwycięstwa i tak dalej. Nie, czy od razu nie ma tej myśli, by drugiemu człowiekowi powiedzieć, mógłbyś się wziąć za robotę, kiedy czujemy, że my akurat pracujemy więcej. I od razu w domyśle jest, bierz przykład ze mnie, a może nawet więcej, chociażbyś nawet nie wiadomo, jak się starał. To zobacz, mi i tak nie dorównasz. Czy gdzieś nie ma w nas tego myślenia? Może nie od razu w takim pełnym rozmiarze. Nie tej pokusy porównywania się.
Tej braku takiej zdolności, takiego tylko po prostu autentycznego cieszenia się z siebie, z jakiegoś dobra, które się udało. Wierzę też najlepiej, wierzę też mocno, że Pan Bóg wie najlepiej, kiedy i jak troszkę czasami nas sprowadzać na ziemię, ucząc nas pokory. To dzisiejsze pierwsze czytanie. Chodźmy, powróćmy do Pana. On nas zrani, On też uleczy. Czasami Pan Bóg wie, gdzie dopuścić jakąś naszą słabość bardziej do głosu, by nam trochę urealnić ten obraz samych siebie. Chciejmy demaskować te miejsca, gdzie wciąż brakuje nam pokory, te miejsca, gdzie my wciąż mamy tą pokusę wywyższania się. Miejmy tą świadomość, że to nigdy nie jest z Bożego Ducha. I jeszcze raz wróćmy do początku. Jako chrześcijanin odkrywam swoją wartość. Przeżywam siebie jako wartościowego. Chcę czynić rzeczy cenne, dobre, wartościowe i chcę budować wartość w drugim człowieku. Nie mu umniejszać, czasami go upomnieć, ale zasadniczo budować wartość, bo zależy mi na bliźnim, zależy mi na drugim człowieku. Pomyślmy w tym kluczu, czego może nam wciąż gdzieś brakuje. I wołajmy o takie umocnienie do Pana Boga. Może też dzisiaj o takiego ducha wdzięczności. Tak po prostu stanę z taką wdzięcznością przed Bogiem. Panie Boże, dzięki Ci za jakieś dobro, które mogę dokonywać, za jakieś siły, które mi dajesz do pokonywania jakiegoś zła. I nie porównujmy się, choć ta pokusa jest tak wielka. Ciągle demaskujmy tę chwilę. Od razu gdzieś tam mając z tyłu głowy, Panie Boże, to na pewno nie jest z Twojego ducha. Dobrej, Bożej, owocnej modlitwy Ci życzę.